No dobra, powodzenia.
Znaczenia.
Ja jutro i tak nie gram, więc nie będę się No nie, no bo jutro są urodziny Neexa, więc dużo od nas osób nie gra, nie?
Nie grasz?
O, Evron z Merghanim na kanale to coś dziwnego się dzieje. Cześć Evron i Lawek, bo jeszcze u was
Witam, coś dziwnego, to wbij kiedyś na Discord wieczorem, to zobaczysz coś dziwnego.
Wbij na kasynowy.
Jak bańka pęka człowieku, jest też coś dziwnego.
To kanał, co to oni mówią?
Coś dziwnego.
Mi się zawsze, ja się stresuję taką grą.
Czemu? Jeszcze jak wiesz, że jutro nie grasz, to bo na easy powinno być.
Stary, no jakby cię nawcia na 4 razy, to też
Stary, mnie Kostek tak se zajechał psychicznie na tamtym turnieju, że ja byłem sparaliżowany. Ty, to nie ma kontestu, czy co jest?
O jaki mam lot Menela, ty.
A ktoś na miejscówkę mi leci.
O jakiegoś chłopa mam.
Ma, ej! Ty mi chłop mój budynek, cały mój ten poszedł się jebać. Jeszcze strzela do mnie syn. Ale dobra miejscówka, mimo że mam kontest, to czuję, że mogę się zgirować, nie? I nawet nie muszę się z tym ziomkiem strzelać. Nie chcę ryzykować, bo gram pod placement.
A to za placement jest więcej punktów, nie? Niż za kile.
No pewnie ta, pewnie ta.
A, to ja też pod placement gram. Nie ma co wszczynać niepotrzebnych bójek.
Co wy robicie, debile?
O się w głowie zakręciło, debile.
Nie ma co trzymać niepotrzebnych bujek. Nie, no ja rozpierdolę mojego ziomka, bo czuję, że on ma lepszy lód ode mnie. <laughs> Muszę go chyba rozjechać. Nie, dobra, rotuję, jednak rotuję, to jest nieopłacalny biznes. Słuchawki mi się rozładowały. Ty, ja bez dźwięku jestem, Co jest, k***a? Ty, pizga ktoś chyba do mnie. Jenny! Ładowarkę szybko ode mnie, szybko, szybko!
On mnie snajpił? Aha.
Czemu rifty znikają na mapie? O co chodzi?
Ja dole, jak nie zdążę do tego wejść, to się
Rifty są jednorazowe. To zajebiste.
Szybko, tu podłącz, podłącz. Jakoś mi słuchawki podłącz, szybko, szybko, tu powinien być gdzieś kabel. Wejście. Załóż mi na głowę, załóż mi na głowę, szybko, bo ja... No Jenny, nie mogę upuścić! Dobra, mam auto ten, jest git. Tu nie ma jakiegoś bunkra, k***a. Pół bunkra, nie ma!
Anonimowy, 306.
Co to za k***a?
Kurwa, w dostał.
Jedziesz, Merga, k***a. To Mork jest! Rozpierdol go!
Refil jest potrzebny, kolego, muszę. No k***a, Morty, szmato jeba!
I pizdę dostaję.
Oby go teraz p***ali. Jezu, dobrze, jutro nie gram, bo to z końca tabeli to by się chuj zaczynało grać.
No.
O chuj.
O kur...
Delord.
Ale lampę dostał!
<laughs>
Fortnite audio. O kur...
Ja
Bronek ma coś.
Ty się najebała.
robię, kurwa!
Cyrus się rozje...
Dziewczyna Mariana cię najebała.
Kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę.
Jeszcze nie wiem, czy sens ich tagować, czy może na razie grać placement. O kur...
Nie,
Snajper!
Myślę, ja to robię tylko dla Jacoba, bo mnie poprosił.
Ja pier... Na tej góry chyba nie ma. A jest tam ktoś, syn. Oj chuj, pewor jebany, kurwa te turnieje.
Kurwa!
<laughs> Wyjeżdżę!
Nie, nie, nie!
Masz ognisko jeszcze jak coś. Przenośne.
Ja 5, 8 HP.
Ja pierd...
Ale nie pan.
Ty musisz więcej atakować, się chować. Kurwa, wiecie jak się gra te turnieje? No kurwa, tu masz lawka, który wina ma jeden frag. Tu jest kurwa na endgame do chuj.
Jak tu za placement masz 6 razy więcej punktów.
Za placement jest więcej niż kurwa za fragi.
Cześć! Co u ciebie?
Jak będzie kot, to mówcie.
Dobrze, a u ciebie?
Mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
Znam.
No to ja witam.
Serio? Naprawdę? Jezus, ej, mogę cyknąć fotkę?
Możesz, dawaj, poczekaj, ustawię cię.
Chyba tylko od szlugu brudnego.
Super, super.
Nie pogniewasz się, nie pogniewasz się, jak powiem, nie pogniewasz się na mnie, jak powiem ci, że mam live na YouTubie.
Wstawiamy. Nie, spoko.
A jak masz na imię?
Hejka.
Jak masz na imię? Jak masz na imię?
Proszę?
Jak masz na imię?
Mam na imię Maja.
Maja, ile masz lat, Maja?
Ja mam 15.
Ale on jest pijany, on tam najebał, leży tam z tyłu.
Jest już kod, Mario?
No, on się źle czuje.
Tak?
Jak to się źle Co mu się stało?
Nie, nie ma, nie ma.
Jak się czujesz?
Kurwa, nie ufam wam.
Jak się czuję?
Za dużo wypił, za dużo wypił.
Nie ma, nie ma.
Nie ma, nie ma.
Za dużo.
No.
Dawid Jasper?
No ty, grubasku, to ja.
Jasper Live?
Na YouTube wystarczająca.
David Jasper Live?
Okej.
God damn. Ej, David, a co, bo ty robiłeś jakieś takie skandaliczne rzeczy, nie? Ty używałeś chyba N-worda publicznie? Nie było.
Skandal. Debile.
Co tam, co tam, co tam?
Yo, Miss Wolverine.
Co jesteś? Debil. Siema, ziomek. Debil. Cześć, dziewczyny. Siema, siema, dziewczyny.
Siema! Siema, Dawid! Siema, Dawid!
Siema, witam.
Siema, co tam u ciebie, Dawid?
Ty tam z tyłu, zamknij ryja.
Ej, Dawid! Dawid!
Tą ona jest schudnie, jest schudnie ona.
Tacie!
Nara.
Hi.
Co tam? Co tam u ciebie? Siema, ziomek.
Batman.
Batman.
Ta, pewnie kurwa. Twoja jest twoja matka, frajerze.
Mordę ty kurwa, żeby twoja matka...
Kurwa, to
Kobieta
Twoja matka to się...
Co tam u was? Co tam u was?
Serio? A nic, nic, Dawid. A u ciebie co, Dawid?
Dzisiaj.
Pozdrowienia dla Ryszarda.
Dzisiaj. Idź stąd. Idź stąd.
Kod jest. Czekaj.
Ja nie mogę odezwać.
Pan Ryszard, 1 złoty. Ty se filu uważaj na słowa i nie rób tej miśki i w pliku PDF.
11 tysięcy Robię live'a, robię live'a.
Potem dubiel.
A na czym?
Na YouTubie.
Teraz?
Tak.
Sprawdzę. A serio?
Tak.
Ile to masz lat?
A chłopaków wiek się nie pyta.
Do 3 razy sztuka.
Kurde.
Jest taki motyw ogólnie na świecie.
A ty jak masz kogoś na kolejnie?
Ja do 365 zł widelców.
Magda.
Ile masz lat, Magda?
A po co ci taka informacja?
No powiedz, proszę ci, powiedz mi tylko, bo chcę wiedzieć.
17.
Masz chłopaka?
Kłamała.
Nie.
A chciałabyś się mówić na randkę?
Nie.
Jestem przystojny, ładny.
Pasowalibyśmy do ciebie.
Nie sądzę.
Sądzę, ogolibym się normalnie dla ciebie, różyczkę ci przyniósł czerwoną, dwie różyczki czerwone, bukiet róż dla ciebie, pierścionek, wręczył ci uklęknął Na kolanach, na kolanku.
Tak. Kolankach.
Wręczył ci pierścionek na rękę i umówić tą randkę. Co ty na to?
Jak ty k***a nie masz live'a.
Mam live'a, Dawid Jasper live, zejdź Omegle. Idiotka je... Idiotka świruska. Spotykałem wiele debilek na tym Omegle, a oni tu przeręcają mnie. Siema! Dawid Jasper, Dawid Jasper, cześć dziewczyny. Co tam u was?
Cześć! A dobrze, bardzo dobrze.
Jak macie na imię dziewczyny? Jak macie na imię? Jak macie na imię?
Daria i Lena.
Ile macie lat?
Po 15.
Kurwa, Polska. Siema! Gruba, nie bekaj. Siema!
Siema.
Mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper? Kojarzysz?
Nie, nie kojarzę.
Alaj, kurwa. Siema! Kolejna debilka? Siema!
Messi.
Messi, ta Messi, kurwa.
Prowadzisz.
Siema!
Ty!
Witam, Dawid Jasper, witam.
Wyjebało ci mikrofon.
Nie wyjebało mikrofonu.
Mikro ci... Nie cię!
A teraz, teraz?
Ile oni to lobasy robią, kurwa.
Kot już jest. Jezus, czytać nie będę.
Alaj.
No ale znowu będziemy z 10 minut kurwa, nie wiem na co.
Ja pierdolę, to są downy.
Startujemy za 60 sekund informacja.
Idziemy na Omegle! Idziemy na Omegle! Idziemy na Omegle! Siema! Siema!
Ile masz lat?
Dawid Jasper, Dawid Jasper, witam.
Nie masz lat, Dawid Jasper.
Okej.
Słyszycie mnie?
Jak tam?
Słychać mnie?
Tak, słychać.
Chłopaków wiek się nie pyta.
Jest.
Siema ziomek! Siema dziewczyny!
Dzień dobry.
Co tam u was? Co tam u was?
Mecz.
O!
Meczyk.
Kontestuj.
Ty, kontest tu dobry jest teraz.
Kontesta mam.
Ale jeszcze...
Lampion.
Ej, zgubiłem miejscówkę, a.
Ty złoty famas polecacie to?
Nie.
Nie, możesz zostawić.
Przekonany właśnie do tego, kurwa.
Możesz zostawić tam, wiesz?
Mam killa, jeszcze lata z gorzych, ty frajerzyno! Wyrwa jest moja, k***o!
Wyrwa jest przejęta.
Ktoś wali do mnie?
Szukam.
Ja Fort.
Nie zostawiłaś.
To jest fort? Okej.
Z tego czy z tego?
A obok zgrabnych ziemi złoty skar leci, i leży. No frajer jest za drzewem ogólnie.
Kurwa, jakby się tam udało wjechać tyrolką.
No nie mogę, patrz.
Ale tam jest jakiś kluczyk.
Pod podkładką.
Mati Skater, no niestety, Wifle pokonane.
Gdzie on?
Bananowiec.
On mnie zamraża.
Ja chyba ogólnie wyjechałem duży fort.
On mnie zamraża?
O kurwa.
Jeszcze?
Wyjechałem duży
Można pływać czy nie, Zony?
Nie wiem, nie wiem, nie można, nie można chyba.
Ja wiem, kto tam biega jak coś.
Proszę cię, Kuba! Kuba, odwróć się! Odwróć się, odwróć się!
Idźmy stąd, idźmy stąd.
Odwróć się! Nic nie robię.
Bo masz dobry ranik.
O! Utknąłem. O kurwa.
Jak będziesz miał ginąć, to... Jak ktoś mi tu biega, muszę go zabić. O, chłopa tu mamy na tym. Tu w chacie.
Nie mamy, bo ja nie jestem sobą.
A ja mówię do widzów.
Aha. Ja Ale ma hitboxy ten banan frajer.
No?
Żeby snajper tu nie dostać.
Ale ma hitboxy ten frajer.
Dobra, ja 50-50.
Najwyżej zrobię fortecę fort. Wy żyjecie jeszcze?
O to kur...
Mario, to Mario! Ja
No ja jestem upośledzony.
Kurwa, frajerze, na chuj do mnie strzelasz, kurwa.
Jak ja teraz zginąłem jeszcze? Czego on jest jeszcze w tym forcie, jak to już jest kurwa do rotacji do kur...
Ja pierdolę. Nie chciałem na luncha, chciałem jedzenie.
A to Pewor znowu jebany!
Wiem,
Kur... Rotuj człowieku!
że to zabrałem.
Kur... Czy tu chodzi?
O kur... Typek.
To jest...
Ja pierdolę, złoty spas i to jeszcze.
O Co mam
Ja nie biję się, bo się berli.
wziąć? Co mam wziąć?
Ferowicz jakiś. O kurwa mi snajper wyjebał Hadec, chuj w dupę, kurwa. Sztucer, kurwa, 200, no przecież kurwa. Kurwa. Kampić źle, biegać też źle, chuj w dupę, kurwa, policji.